Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie po raz kolejny w spotkaniu z prezydentem Raciborza Jackiem Wojciechowiczem.
Dzień dobry, witam panią redaktor, witam państwa.
Panie prezydencie, chciałbym zapytać Pana o Pana wykształcenie.
O moje wykształcenie. Znaczy tak, zaczynając od początku, to najpierw przedszkole, ale krótko. Potem szkoła podstawowa, a potem drugie liceum, a potem studia prawnicze na Uniwersytecie Śląskim.
Czyli te podstawy tutaj w Raciborzu.
No oczywiście, no, tu się urodziłem, trudno, żebym chodził do przedszkola gdzie indziej, czy do szkoły podstawowej, skoro tu, tu się urodziłem i tu mieszkałem.
A do którego przedszkola Pan chodził? Do której podstawówki?
No właśnie, to jest takie przedszkole, które już nie istnieje, bo to było przedszkole na Solnej.
Ojej.
Na dodatek ja tam byłem krótko, bo chyba tylko jakieś niecałe dwa tygodnie albo tydzień. Miałem bardzo blisko, bo miałem po drugiej stronie ulicy, bo mieszkaliśmy na Solnej. Znaczy rodzice mieszkali, a ja z nimi oczywiście. No więc teoretycznie to było bardzo dobre rozwiązanie, ale w praktyce się nie sprawdziło, bo coś mi w tym przedszkolu nie pasowało.
Czyli to jest przedszkole, które przeszło do historii, można powiedzieć.
No ale jak mówię, już go, już go w tym miejscu nie ma.
Mhm. A podstawówka?
Podstawówka to też ciekawa historia, bo to najpierw była dawna szkoła numer jedenaście, potem był, potem był no, studium nauczycielskie, czyli to, to co dzisiaj jest uczelnią.
Mhm.
A docelowo chyba po pierwszym roku przeniesiono nas na ulicę Kasprowicza, czyli do dzisiejszej czwórki, a wtedy to była dwunastka. Tak.
No tak, czyli, mhm.
To była nowa szkoła dopiero co wybudowana.
Czyli zmiany w, akurat się działy też w oświacie, kiedy pan uczęszczał.
No ja w, w pierwszym roku byłem w trzech różnych budynkach.
I co, jak pan to wspomina?
Znaczy w żaden sposób to się jakby nie odbiło na, na, na tym, żebym ja to jakoś wspominał super dobrze albo, albo super źle. No, bez jakiegoś większego, że tak powiem, wstrząsu.
No tak pana podpytuję, bo mówi się teraz o zmianie sieci szkół. Co jest planowane?
Czy na pewno musimy w Raciborzu, ponieważ wydajemy ponad sto czterdzieści milionów z naszego budżetu na oświatę. No i dotyka nas to, co dotyka właściwie całą Polskę, poza może dużymi, bardzo dużymi miastami, no może Warszawa jakby jest poza tym problemem. Dotyka nas problem depopulacji, czyli w ogóle demografii, tak? Gdzie mamy sytuację, w której z każdym rokiem mamy coraz mniej dzieci. No, przypomnę, że w latach dziewięćdziesiątych w jednej tylko szkole numer piętnaście, szkole podstawowej, uczyło się prawie dwa i pół tysiąca dzieci. To jest niewiele mniej niż dzisiaj uczy się we wszystkich szkołach w centrum. Więc to pokazuje, jak... Zresztą nawet nie trzeba się odwoływać do lat dziewięćdziesiątych, wystarczy popatrzeć na te roczniki, które są aktualnie. Dzisiaj czterysta sześćdziesiąt dzieci jakby kończy przedszkola, a nowy nabór, który będziemy mieli, to jest w granicach dwustu dzieci. Czyli to jest połowę tego, co wychodzi, to jest na przestrzeni trzech, czterech lat. Taki mamy spadek, więc, no więc też trzeba pamiętać, że oświata jest finansowana również, znaczy przede wszystkim z budżetu państwa, a budżet państwa daje nam pieniądze na konkretnego ucznia. Jeżeli tych uczniów jest coraz mniej, to i ta dotacja się zmniejsza. Dzisiaj na sto czterdzieści parę milionów wydatków oświatowych państwo daje nam siedemdziesiąt siedem, resztę dokłada gmina, dokładając oczywiście do wydatków oświatowych, no automatycznie nie mając tych samych pieniędzy, które można by było przeznaczyć na remonty dróg, no i różnego rodzaju inne rzeczy, o których przecież niejednokrotnie mieszkańcy piszą czy zgłaszają bezpośrednio do nas, do urzędu, o różnego typu inwestycjach czy remontach. My dzisiaj dokładamy sześćdziesiąt trzy miliony z tych naszych raciborskich podatków.
I rozumiem, że chcielibyście jednak zaoszczędzić tutaj.
Chcielibyśmy bez jakiejś większej szkody dla, bo to jest możliwe, jeżeli ten proces demograficzny zachodzi, ale będzie pod kontrolą, to jesteśmy w stanie i w jakimś zakresie utrzymywać te miejsca pracy dla nauczycieli, ale jednak ograniczać koszty chociażby poprzez to, że nie wszystkie obiekty dalej będą wykorzystywane, bo jeśli one są wykorzystywane w coraz mniejszym stopniu, no to one generują koszty, a jakby pracują tylko w części i to z każdym rokiem, który, który nadchodzi, no, będzie coraz bardziej widoczne.
To już zostało policzone jakoś, te oszczędności?
To jest policzone, ale wszystkie nasze propozycje, proszę pamiętać, to są propozycje. My w przeciwieństwie do tego, co było robione wcześniej, Pokazaliśmy to publicznie i nie ukrywamy tego, że taka, a nie inna jest sytuacja. W związku z czym no, teraz jesteśmy na etapie konsultacji i mm, też mam takie wrażenie czasami, że to dość nerwowo przebiega, ponieważ niektórzy traktują te propozycje jako już podjęte decyzje, a te decyzje jeszcze podjęte nie są. My rozmawiamy, spotykamy się, rozmawiamy i z nauczycielami, i z rodzicami tych, w tych placówkach. No i w wyniku tej, tych konsultacji jakieś propozycje pewnie zostaną podjęte.
Chyba tutaj największym takim szokiem, czy odbija się największym echem plan przeniesienia szkoły podstawowej numer trzynaście do szkoły podstawowej numer cztery. Połączenie tych dwóch placówek.
Tak, to też jest, jak powiedziałem, propozycja, a nie, a nie decyzja. No, wszystkie te propozycje zmierzają do tego, żebyśmy racjonalizowali wydatki, które są coraz większe i na które no, jakby trudno znaleźć w budżecie, coraz trudniej jest znaleźć w budżecie pieniądze. W związku z czym czy ta propozycja, czy propozycja przeniesienia przedszkola z ulicy Bema na dosłownie o dwieście trzysta metrów do przedszkola na Kochanowskiego, no to są propozycje, które mają nam troszkę pozwolić na zaoszczędzenie tych środków, które zaoszczędzimy bez jakichś tutaj dramatycznych zmian, jeżeli chodzi o samą sieć i, i, i warunki. No wręcz, wręcz przeciwnie, te warunki na Kochanowskiego są lepsze tak naprawdę niż w przedszkolu na Bema, które wymaga w następnych latach też dużych nakładów, bo, bo tam jest sporo rzeczy do, do zrobienia, tak żeby to przedszkole rzeczywiście funkcjonowało. Gdybyśmy mieli y, tych dzieci rzeczywiście więcej, tyle ile w poprzednich latach, no to, no to takie przedszkole jak na Bema musiałoby być gruntownie wyremontowane.
A jakieś takie argumenty twarde co do y, niektórych placówek? Dlaczego właśnie te?
No, no, tak jak powiedziałem, no, przedszkole na Bema wymagające sporych nakładów, jednocześnie przy tym naborze, który do tej pory był i którego się możemy spodziewać, z powodzeniem mieści się w, w, w tym przedszkolu na Kochanowskiego, czyli no po drugiej stronie parku tak naprawdę. I wtedy mamy jakby jeden budynek, który jest wykorzystywany nawet nie w stu procentach, ale prawie, bo też jeszcze będzie, będzie kilkanaście wolnych miejsc. No i już wtedy nie utrzymujemy tego budynku przy ulicy Bema. Te zmiany, one nie są spowodowane tym, że, że ktoś sobie coś wymyślił. Te zmiany tak naprawdę One tak naprawdę wynikają tylko i wyłącznie z tego, że demografia jest taka, jaka jest. No to, co powiedziałem, dzieci jest z roku na rok coraz mniej i my nie, my nie mówimy o jakichś hipotezach. Te dzieci już się urodziły w zeszłym roku, dwa lata temu i one trafią do przedszkoli, potem do szkół. I my wiemy, ile tych dzieci w Raciborzu jest i jest ich z każdym rokiem coraz mniej. Więc my tego nie, my tu nie wróżymy jakby z fusów, tylko my to już jakby demograficznie jesteśmy w stanie te parę lat do przodu przewidzieć.
Hmm, a komentarze pan czyta w internecie?
No, znaczy i czytałem, i słyszałem, tak. Oczywiście są różne, nie wiem, jakie pani redaktor ma na myśli.
No na przykład, że już te nieruchomości yy, wiadomo, że gdzieś tam trafią, albo grunty już będą szły pod młotek. Co pan na to?
Znaczy tak, no, kiedyś zamknięto gimnazjum przy ulicy Opawskiej, to jest dawna jedenastka. Dawniej kiedyś, kiedyś to była szkoła podstawowa numer jedenaście. Do dzisiaj stoi niewykorzystana i niszczeje, generując właściwie tylko koszty, no bo tam oczywiście trzeba minimalnie chociaż ogrzewać ten budynek i utrzymywać go w jakiejś dobrej kondycji. Więc wiadomo, że każda wolna nieruchomość miejska musi być zagospodarowana. Może być zagospodarowana na funkcje miejskie, bo mamy też takie instytucje, które dzisiaj są w nie naszych nieruchomościach i my musimy wynajmować, więc część na pewno może być zagospodarowana właśnie w taki sposób. No a część może być też oczywiście sprzedana. Znaczy ja myślę, że dopóki sprzedajemy i to w otwartym, publicznym przetargu, to i tak jest właśnie jakby dobrze, bo no bo, no bo co, no, no przecież nie, mam, nie, nie, nie będziemy tego za darmo dawać nikomu, tak? To znaczy to byłoby naganne, natomiast jeżeli zdarzy się taka sytuacja, aczkolwiek decyzji, jak powiedziałem, żadnych nie ma, bo jeszcze nawet nie, nie określiliśmy co do konkretnych placówek, jak to ma wyglądać, no to, to taka sprzedaż odbywa się w publicznym przetargu, w którym każdy podmiot może wystartować i wygrywa ten, który daje najwyższą cenę, tak?
Hmm, a jak pan myśli, skąd takie pomysły mieszkańców Raciborza? Skąd takie komentarze dość yy, kontrowersyjne?
Znaczy, no, na pewno część to jest motywowana politycznie, tak? No to już jakby jest nieważne, co my robimy. Ważne, żeby to krytykować. Tak jak też czytam komentarze różne na temat tego, że nie ma pieniędzy na oświatę, a my sadzimy drzewa na rynku. Przypomnę, że ta dyskusja o drzewach jest od trzydziestu lat. Nikt tego w końcu nie zrobił. My to chcemy zrobić i to, i to robimy. Właściwie można powiedzieć, że w tym momencie to robimy.
I oczywiście nie są to koszty takie, które w ogóle ważą przy tych stu czterdziestu paru milionach na utrzymaniu oświaty, bo, bo to, to są jakby nieporównywalne. Ja już czytałem tam, że milion osiemset, że, że dwa miliony. Nie, to jest dwieście, bodaj brutto dwieście sześćdziesiąt tysięcy złotych. Naprawdę udało się i zakupić drzewa w dobrej cenie i nasza firma miejska P R D robi te roboty brukarskie, w związku z czym naprawdę jest to robione po kosztach, można powiedzieć. A wydaje się, że zrobienie tego w nawiązaniu do tego, co było przed wojną i patrząc na to, jak betonowy mamy rynek, to naprawdę jest rozwiązanie, które powinno wszystkich raczej cieszyć, a nie bulwersować.
No myślę, że dopiero wiosną y, mieszkańcy to docenią.
Ja mam nadzieję, że może wcześniej, że może, że może już na Święta Bożego Narodzenia te drzewa odegrają swoją istotną rolę.
Czy jest jakiś plan na to, ale to może o tym jeszcze będziemy rozmawiać tuż przed świętami, kiedy jakieś dekoracje miejskie będą się pojawiać.
Oczywiście.
A teraz jeszcze odnośnie tej oświaty, no niestety, ale gdzieś tam protesty już widać. Dzisiaj nawet przejeżdżaliśmy przy szkole numer trzynaście i tam transparenty, nie oddamy naszej szkoły, podobnie przy przedszkolach. Czy pan uważa, że jednak uda się przekonać rodziców, nauczycieli do tych zmian?
Tak, ale no proszę, proszę, chciałbym jeszcze raz podkreślić, tak, że to są propozycje i my jakby, zresztą Rada Miasta oczekiwała od nas, że w tej konkretnej sytuacji, w jakiej jesteśmy, yy, przedstawimy propozycje, co można yy, zrobić i ewentualnie jak yy, zreformować sieć szkół, czy, czy w ogóle yy, wydatki zracjonalizować. Więc myśmy takie propozycje przedstawili, ale to są propozycje do dyskusji. Fajnie by było, gdyby ta dyskusja odbywała się w takiej atmosferze trochę może spokojniejszej, bo my jesteśmy otwarci na, na różne argumenty. Wydział Edukacji po analizie różnych czynników zaproponował takie rozwiązania. No, zobaczymy. Teraz jesteśmy w, w tej fazie konsultowania tych, tych projektów, więc no myślę, że dy, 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 dyskusje, no my jesteśmy otwarci, jesteśmy zapraszani na, na, na posiedzenia rad pedagogicznych, czy na spotkania z rodzicami, czy to w przedszkolach, czy w szkołach.
Więc jak dyskutować? Gdzie mają się mieszkańcy zgłosić?
W szkole to właściwie jednej. No i, i zobaczymy, no, no, tak jak mówię, jesteśmy otwarci na te argumenty, chcemy też przedstawić nasze argumenty, żeby też ci, którzy są Jakby zainteresowani dzisiaj no, wiedzieli, z czego poszczególne propozycje wynikają. No a na końcu Rada Miasta musi wybrać te rozwiązania, które będą akceptowalne, tak? I te, które będą racjonalne.
Na pierwszym miejscu są oszczędności, a na drugim co?
Nie, nie, to znaczy to nie jest kwestia, właśnie to jest troszeczkę mm, tak nie do końca, bo na, na, na pierwszym miejscu no, jest demografia, która y, sama powoduje, że w danej placówce nagle z trzech oddziałów robi się jeden, czyli ktoś musi stracić pracę, no bo nie ma dwóch oddziałów w przedszkolu czy trzech, tylko jest jeden, a ten jeden oddział bierze się stąd, że no nie ma po prostu dzieci. No trudno jest płacić za, za nauczanie kogoś, kogo w ogóle nie ma.
Mhm. To zapytam inaczej, to na którym miejscu jest dobro uczniów?
Na pierwszym, dlatego że myślę, że z punktu widzenia nauczania no istotne jest ten zapewnienie poziomu, zapewnienie różnych pomocy dydaktycznych. To wszystko wymaga też środków finansowych. No i jeżeli te szkoły będą słabe, będą miały po, po jednym oddziale i tak dalej, no to te środki, które przeznaczamy na oświatę, one będą rozproszone i cały proces, który będzie związany z tym, że będziemy mieli coraz mniej dzieci, a więc będziemy potrzebować też mniej nauczycieli, on będzie w sposób niekontrolowany przebiegał. My chcemy, żeby to było z takim skutkiem, który będzie najmniej bolesny tak naprawdę dla całej oświaty, żeby można było równomiernie rozłożyć i etaty nauczycielskie, i środki finansowe dla poszczególnych placówek, a nie żeby to się odbywało no, w taki sposób naturalny, to znaczy w tej placówce nagle brakuje dzieci, w innej brakuje i wszędzie gdzieś po części jakby ten cały proces cierpi na tym, a nie ma, nie ma, nie ma żadnej koordynacji, a można to zrobić w taki sposób właśnie, żeby przy okazji zaoszczędzić, ale też zaoszczędzić po to, żeby można było utrzymać ten poziom, bo zauważcie Państwo, że we wszystkich prawie komentarzach bardzo często jest, jest napisane, że w szkole jest stołówka, jest, są pomoce dydaktyczne, są pracownie i tak dalej. To wszystko tak naprawdę jest efektem tego, że organ prowadzący, czyli miasto, dba o te placówki przez wszystkie lata, w związku z czym Myślę, że to jest też taka gwarancja, że miasto dalej będzie dbało o, o swoje placówki miejskie, o swoje szkoły i przedszkola. No ale żeby to można było robić tak jak dotychczas, to te środki trzeba racjonalnie wydawać.
Jak to będzie dalej przebiegało? Czyli teraz są konsultacje, a kiedy jakieś poważne decyzje?
No teraz będziemy się, będziemy, jesteśmy właściwie w trakcie już tych spotkań. Będziemy, będziemy spotykać się z następnymi yy, zainteresowanymi. No i po tym ten proces będzie trwał tak długo, aż, aż po prostu osiągniemy jakieś, jakieś kompromisy. No i później to już określone projekty zostaną skierowane do Rady Miasta i Rada Miasta ostatecznie, jako ten organ, który ma do tego prawo, będzie podejmowała decyzję.
Czyli do tego czasu zapraszamy mieszkańców Raciborza na spotkania do przedszkoli, do szkół, które gdzieś tam są organizowane.
Znaczy, oczywiście zapraszamy wszystkich, no, przede wszystkim przychodzą nauczyciele, którzy pracują w danej placówce i przychodzą rodzice dzieci, którzy tam uczęszczają, tak, bo, no bo oni są jakby najbardziej zainteresowani. A my chcemy im przedstawić jakby plusy i minusy naszych rozwiązań. No, wystarczy, jak mówię, popatrzeć na demografię, tak? Tutaj nikt niczego nie wymyśla. Te, te dzieci się już urodziły w tych rocznikach i każdy ma prawo i może sprawdzić, ile w Raciborzu urodziło się dzieci osiem lat temu, ile sześć lat temu, cztery lata temu, dwa lata temu, rok temu. No to wszystko jest przecież jawne i tutaj tu nie ma żadnych czarów. Tutaj po prostu to widać, że z każdym rokiem niestety mamy mniej dzieci urodzonych w Raciborzu.
A co miasto może zrobić, żeby jednak zapobiegać tej depopulacji?
Wie pani, no, nie ma takiej prostej recepty, bo to jest proces, który zresztą nie tylko dotyczy Polski. Gdzieś czytałem raport, że do dwa tysiące bodajże sześćdziesiątego roku osiem narodów w Europie w ogóle zniknie. Takich mniejszych. No my, my jeszcze jesteśmy jednym z takich bardziej ludnych krajów w Europie, więc nie znikniemy. Ale ten proces dotyczy, jak powiedziałem, nie tylko Polski. Co można robić? No można robić różne rzeczy. Na pewno po prostu trzeba być miejscem atrakcyjnym do życia. Żeby tym miejscem atrakcyjnym być, to w Raciborzu chociażby, no trzeba wykonać różne inwestycje. Trzeba przede wszystkim, to, to robimy cały czas, mam nadzieję, że z dobrym skutkiem w końcu, Połączyć Racibórz z krwioobiegiem Europy, czyli z siecią autostrad. Jeżeli to zrobimy, to jest nadzieja na to, że Racibórz będzie zdecydowanie bardziej atrakcyjnym miejscem dla różnego rodzaju inwestorów. I tu już widzę komentarze, że znowu przyjadą z Niemiec inwestorzy, na pewno to będą Niemcy i tak dalej. No, to często piszą ludzie, którzy sami siadają potem w Volkswagena czy Mercedesa i, i tym niemieckim samochodem jadą dalej. To może spowodować, że będą nowe inwestycje w Raciborzu, nowe miejsca pracy, atrakcyjne, co zatrzyma na przykład naszą młodzież przed wyjazdem do Wrocławia, do Opola, do Katowic czy do Warszawy. Choć samo wyjeżdżanie oczywiście też nie jest niczym pewnie złym, no bo każdy ma prawo do takiego wyboru miejsca swojego życia, jakie sobie uzna za stosowne.
No tak, pan jest tego doskonałym przykładem.
Ale tak, ale, ale, ale znam też wielu młodych ludzi, którzy, którzy uważają, że Racibórz jest atrakcyjnym już dzisiaj miejscem do życia. Oczywiście mają jakieś oczekiwania, że fajnie by było, gdyby jeszcze było to, to czy tamto. No i to możemy próbować robić. I, i tylko w taki sposób, będąc miastem dynamicznym, rozwijającym się, mamy szansę rzeczywiście zatrzymać naszych mieszkańców młodych, albo też ściągać innych młodych, czy to z okolicznych miejscowości, czy nawet z dalszych.
Hmm. Ja myślę, że o oświacie można naprawdę bardzo długo rozmawiać i pewnie do tego tematu...
No każdy ma swoje doświadczenia z, z oświatą. My mówimy o takim, o, o tej oświacie w taki sposób bardzo oficjalny i ogólny. A jeszcze moglibyśmy porozmawiać, jak te osiem lat w podstawówce minęły, albo te cztery w liceum.
No tak. To może następnym razem pana zapytam o to.
Tak.
Ma pan jeszcze dzienniczek ucznia?
Pani zapomniałem w ogóle, że coś takiego było, <laughs> szczerze mówiąc, ale
To proszę odszukać. Może jakieś świadectwa pan przyniesie i się tutaj pochwali następnym razem.
no, ja mógłbym opowiedzieć parę historii na przykład z liceum, ale nie wiem, czy to, czy to dzisiaj jest dobry moment na to.
To co, następnym razem.
No, może.
Dobrze, to na dzisiaj dziękujemy bardzo serdecznie. I co, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.